Atmosferę znaną z polskiej literatury, począwszy od romantyzmu aż po dwudziestolecie międzywojenne, można było poczuć na własnej skórze podczas pikniku historycznego Wszyscy dla dziedzictwa. Klasyka dla wszystkich, ocalić od zapomnienia. Pochodzący z XVII wieku zespół parkowo-dworski w Sieniawie po kilku latach prac remontowych i konserwatorskich odzyskuje dawną świetność. Obecnie stał się miejscem kultywowania dawnych tradycji staropolskich i regionalnych, upowszechniania wiedzy o dziedzictwie kulturowym materialnym, jak i niematerialnym regionu.
Stój, poczekaj, moja duszko, skąd tak drobną stąpasz nóżką?
To wydarzenie integrujące społeczność lokalną, zorganizowane po raz kolejny przez Stowarzyszenie Ochrony Dóbr Kultury i Dziedzictwa Narodowego w Sieniawie. Program, który przygotowali dla widzów organizatorzy, pozwalał prawdziwie odczuć atmosferę dawnych spotkań kulturalnych, jakie odbywały się w polskich dworach. Ich mieszkańcy wszakże nierzadko wspierali twórców kultury, a swoje domy traktowali jak jej ostoję. Współcześnie możemy dowiedzieć się o tym z książek. Zarówno tych, które od strony badawczej omawiają dawne czasy, tych, które powstają współcześnie, przenosząc czytelników do minionych czasów, jak i przede wszystkim z tych, które zostały napisane w owych czasach. Organizatorzy sieniawskiego wydarzenia postanowili dać widzom możliwość jeszcze pełniejszego doświadczenia atmosfery przeszłości, niż jest to możliwe podczas lektury książek. Zapraszając artystów w strojach z dawnych epok, a także odpowiednio dopasowując punkty programu, zapewnili podróż w czasie, podczas której uczestnik mógł przemieszczać się pomiędzy epokami, począwszy od romantyzmu aż po dwudziestolecie międzywojenne. Dzień bogaty we wrażenia rozpoczął się koncertem Ave Maria Epokami w zabytkowym drewnianym kościółku świętego Antoniego, będącym niegdyś kaplicą dworską, a następnie upłynął na rozmaitych prezentacjach i występach artystycznych na dziedzińcu Sieniawskiego Dworu.
Muzycy, tancerze i artyści tworzący rękodzieło przybyli do Sieniawy nie tylko z najbliższych okolic, ale także z tak odległych miast jak Zamość. W trakcie imprezy na terenach wokół dworu odbyły się warsztaty wokalne i taneczne, prezentacja dawnych polskich tańców, poloneza, mazura, kujawiaka, oberka, krakowiaka. Można było skosztować specjałów kuchni staropolskiej, wziąć udział w warsztatach tworzenia wianków i bukietów ziołowych, obejrzeć zabytkowy samochód z lat 20. XX wieku, a także poprosić o pamiątkowe zdjęcie z jego właścicielami w strojach z epoki. Ostatnim punktem programu była projekcja plenerowa filmu Noce i dnie.